Cześć, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z cyklu Niemcy, wróg, konkurent czy sojusznik. Za chwilę spotkacie się po raz kolejny z Marcinem Idzińskim, dziennikarzem, który do końca pracował w legendarnej rozgłośni Radia Wolna Europa, do końca to znaczy do momentu, w którym ta rozgłośnia jeszcze istniała. Ja nazywam się Andrzej Tetlak, jestem dziennikarzem od dziesięciu, od przeszło dziesięciu lat mieszkam w Monachium. A po zakończonym komentarzu Marcina pozwolę sobie jeszcze uzupełnić go o kilka, moim zdaniem, istotnych informacji. Zapraszam.
No, moi drodzy, trochę się zmieniłem od poprzedniego odcinka. Obciąłem włosy, brodę. No, mam taki zwyczaj raz na kwartał, jak to nazywam, schodzić z drzewa i trochę cywilizować swój wygląd. Ale wracajmy do naszych baranów. W poprzednim odcinku mówiłem dużo o Polakach mieszkających w Niemczech, ale przecież przypominam, mówiłem także o tym, że Niemcy były krajem tranzytowym dla wielu, wielu różnych nacji, między innymi tylko dla Polaków. Więc co z tego wszystkiego wynikło? No, zacznijmy może od tego, co wielu z Was pewnie zaskoczy, że na terenie państwa niemieckiego, oficjalnie Bundesrepublik Deutschland, mieszka zaledwie mniej więcej dwie piąte populacji, która jest, jakbyśmy to powiedzieli, Niemcami z dziada i pradziada, prawda? Czyli takimi etnicznymi Niemcami. Głupie słowo, ale tak to się, jego się używa. Reszta ludzi mieszkających na terenie tego państwa to są przeróżne nacje, bo wielu z tych ludzi utrzymuje swoje własne poczucie pochodzenia i tak dalej, albo rodziny mieszane, w których krew jest już bardzo mocno pomieszana, a co za tym idzie również często i mentalność, i obyczaj, i religia, i tak dalej, i tak dalej.
Poza przybyszami, których jak gdyby, jak opowiadałem, nakazali Amerykanie, którzy przybywali do tego kraju w celu wyjazdu na dalszą emigrację zamorską, a którzy zostali tutaj, i tych, którzy powołali się na obywatelstwo niemieckie i tak dalej, i tak dalej, przybywali również ludzie z całego świata. Siedząc w obozie dla oczekujących na azyl, miałem znajomych w tym obozie pochodzących z nieprawdopodobnych wręcz zakątków świata i też różnego typu ludzi. Ludzi szukających w Niemczech lepszego życia, ludzi szukających w Niemczech po prostu bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Tych obozów dla oczekujących w Niemczech na azyl do roku gdzieś mniej więcej osiemdziesiątego piątego były setki, setki. Nie znam w tej chwili liczby dokładnej, ale były ich naprawdę setki. Niemal w każdej większej miejscowości był obóz, w którym mieszkali ludzie, którzy przybyli do tego kraju, żeby albo emigrować, albo w nim pozostać. Ten czas w tym obozie był konieczny przede wszystkim dlatego, że tych ludzi weryfikowano. Byli oni poddawani ścisłej kontroli wywiadowczej, kontrwywiadowczej i tak dalej, i tak dalej. Dopóki byli tutaj Amerykanie, byli ci ludzie sprawdzani zarówno przez wywiad natowski, amerykański, jak i przez wywiad niemiecki, gdzie sprawdzano dokładnie pochodzenie tych ludzi, ich powiązania z ewentualnymi służbami państw, z których pochodzili i tak dalej, i tak dalej. Był to duży, poważny klirans tak zwany, czyli stwierdzenie, czy ten człowiek nie przybył do Bundesrepubliki w celach niecnych. Czy jest byłym przestępcą, jeżeli to za co, czy wysiedział wyrok, czy ma prawa obywatelskie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To trochę trwało, ale w rezultacie stanowiło dosyć istotny element bezpiecznego przyjęcia tych ludzi na stały pobyt w Niemczech. Jak powiedziałem, ilość ludzi, których Niemcy przyjęli jako uchodźców politycznych lub gospodarczych, Chociaż niechętnie używano pojęcia uchodźca gospodarczy, aczkolwiek zdawali sobie sprawę Niemcy po prostu z tego, że jeżeli ktoś żyje w skrajnej biedzie i nie ma żadnych szans na poprawę swojej sytuacji gospodarczej, to jest również przecież szykana polityczna, prawda? Wynikająca z statusu jakiegoś państwa, które po prostu lekceważy swoich obywateli i doprowadza do tego, że żyją w skrajnej nędzy i muszą za chlebem uciekać. Ogromna masa tych ludzi została w Niemczech. Ale do tego wszystkiego Niemcy przyjęły umowę z Turcją o masowym napływie na teren Bundesrepubliki Niemiec wielu, wielu pracowników tureckich z różnych branż. O co to chodziło? Odbywało to się wszystko zwłaszcza w okresie tak zwanego Wunder, Deutsche Wunder, czyli tego cudu gospodarczego, gdy państwo było niesłychanie bogate, gdy był to okres, w którym to państwo było najbardziej państwem socjalnym, czyli zajmującym się z natury jak gdyby swojej ludźmi biednymi i ludźmi, których sytuacja życiowa była krytyczna. Likwidowano tą sytuację poprzez różnego typu zapomogi, poprzez przyznawanie mieszkań socjalnych, przez przyznawanie szczególnych stanowisk pracy i tak dalej, i tak dalej. I teraz, moi drodzy, zdajmy sobie sprawę z tego, że cały ten cud gospodarczy niemiecki nie wynikał wcale z planu Marshalla, bo plan Marshalla był krótkotrwałym zastrzykiem pieniędzy, które pozwoliły odbudować gospodarkę niemiecką. Ale bez tych uchodźców Niemcy nie byliby w stanie tego państwa uczynić najbogatszym państwem w Europie. Mógłby tutaj ktoś krytycznie do tego wszystkiego nastawiony powiedzieć tak, bo przyjechała tania siła robocza. Otóż nie o to chodzi. Przede wszystkim musimy sobie zdać sprawę z tego, że społeczeństwo żyjące wówczas w doskonałym dobrobycie Nie chciało już spełniać pewnych funkcji, bez których państwo w ogóle nie jest w stanie funkcjonować. Już wspomnę tylko takie dziedziny działalności, jak na przykład czyszczenie kanałów, jak wywóz śmieci, wywóz śmieci trudnych, że tak powiem, do przyjęcia, bo tutaj sortowanie śmieci zaczęło się stosunkowo szybko, więc część tych śmieci gniła, część śmieci była wywożona na wysypiska, które były szczególnie uciążliwe dla węchu, dla poczucia estetyki i tak dalej, i tak dalej. Wiele było takich prac. Prace ciężkie, ziemne na przykład, które mimo sprzętu doskonałego trzeba było jednak wykonywać przy budowie autostrad, których tutaj zbudowano kilka tysięcy kilometrów w tym okresie i tak dalej, i tak dalej. Bez tych uchodźców, którzy godzili się za godziwe pieniądze wykonywać prace, których nikt w tym kraju już wykonywać nie chciał, bez tych ludzi ten kraj nie zbudowałby swojego dobrobytu. To jest oczywiste dla każdego ekonomisty, dla każdego polityka już dzisiaj, ponieważ Niemcy dzisiaj przyjmują jeszcze największą ilość uchodźców z całego świata. Ale do tego wszystkiego musimy dołożyć wiedzę o tym, że to wynikało z pewnego poczucia humanizmu. Niemcy stały się krajem, który na skutek traumy wynikającej z drugiej wojny światowej ma poczucie jako państwo obowiązku w stosunku do ludzi, którym się krytycznie źle wiedzie. Zdaję sobie sprawę z tego, że to będzie najtrudniej zrozumieć, że polityka państwa może być polityką opartą o pewne kryteria humanistyczne, humanitarne, o kryteria y, zadbania po prostu o ludzi tylko dlatego, że są ludźmi. Z żadnego innego powodu. Oczywiście ekonomia bardzo w tym pomaga, ale sprawa takiego poczucia która jest w tej chwili na przykład niesłychanie jaskrawo akcentowana przez kanclerz Merkel i część polityków wokół niej zgromadzonych, to jest przykład tego, co w tym państwie działo się właśnie w czasie, gdy jego gospodarka stała na najlepiej. Oczywiście, żeby realizować takie potężne programy, kilkumilionowe programy w stosunku do ludzi, którzy przyjechali do tego państwa bez szans u siebie w domu, często w ogóle bez wykształcenia, zazwyczaj w ogóle nie znający języka niemieckiego, nawet w podstawach i tak dalej, i tak dalej, może sobie pozwolić państwo, które na to stać, prawda? Które na to stać. Oczywiście, że to jest pewnego rodzaju inwestycja, ale przede wszystkim chodziło tutaj o wymiar humanitarny, no i oczywiście było to państwo stać na te inwestycje w ludzi, którzy teoretycznie przybywali do tego państwa wyłącznie po pomoc.
W połowie lat pięćdziesiątych Niemcy zaczęły się rozwijać, przede wszystkim oczywiście mowa tu o gospodarce, tak zwany niemiecki cud gospodarczy. Oczywiście zaczęło natychmiast brakować rąk do pracy. Na początku importowano, że tak powiem, pracowników z południa Europy, przede wszystkim z Włoch, Grecji i Hiszpanii, ale to było ciągle za mało. Sytuacja, jeżeli chodzi o brak rąk do pracy, jeszcze bardziej pogorszyła się na początku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, gdy w Niemieckiej Republice Demokratycznej zaczęto budować mur berliński. To znacznie ograniczyło napływ pracowników ze wschodnich Niemiec. No i trzeba było znaleźć inne rozwiązanie. Tym rozwiązaniem była umowa podpisana w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku z Turcją, umożliwiająca przyjazd do Niemiec tak zwanych gastarbeiterów z Turcji. Na początku było to kilkaset tysięcy osób. Oni najczęściej pracowali w wyjątkowo trudnych warunkach. Wspomniał o tym Marcin, że wykonywali te prace, których Niemcy już wykonywać nie chcieli. Niemcy stawali się coraz bardziej bogaci, interesowały ich już tylko dobra konsumpcyjne w wielu wypadkach, kto ma lepszy samochód i kto częściej pojedzie na fajny urlop.
Ci robotnicy z Turcji mieszkali często w bardzo kiepskich warunkach. Przez pierwsze dwa lata nie mogli na przykład tutaj w ogóle sprowadzać swoich rodzin. No ta sytuacja z czasem się zmieniała, ponieważ przede wszystkim z ich przyjazdu byli bardzo zadowoleni pracodawcy. Oceniali tureckich pracowników jako bardzo pilnych, zdyscyplinowanych. Natomiast jeżeli chodzi o mieszkańców Niemiec, to te opinie nie były aż tak. To te opinie nie były aż tak pozytywne. Wielu uważało ich za konkurencję. Tak jest zresztą do dzisiaj i nie dotyczy to tylko Turków, ale na razie zatrzymajmy się przy pracownikach tej narodowości. To był interes, to był geszeft. Na tym zyskiwała również Turcja, zyskiwali też pośrednicy pracy, ponieważ za każdego pracownika otrzymywali wynagrodzenie. Turcy tutaj przyjeżdżali z kraju wówczas bardzo biednego. sześćdziesiąt procent ówczesnej populacji Turcji to byli analfabeci, większość ludzi żyła na wsi, stąd ta możliwość wyjazdu do Niemiec była dla nich propozycją bardzo atrakcyjną.